Witamy na kanale Military Szop, a dzisiaj sprawdzimy mały zestaw garnków dostępny w naszym sklepie. Przenosimy się do naszego standardowego stanowiska. Możemy otworzyć naszą zupkę i zobaczyć, jak nam wyszła. Wygląda bardzo dobrze. Mamy tutaj barszcz czerwony. Próbujmy. Elegancko. Miska jest już pusta. Teraz zabieram ją do wyczyszczenia. Oczywiście, jeżeli będziemy w lesie, nie będziemy mieć ani płynu do naczyń, ani bieżącej wody, no ale my mamy. Więc teraz czas umyć po jedzeniu. Sprawdzimy, co gdybyśmy tylko tak opłukali. Miska jest czysta. Oczywiście wiadomo, że tutaj jakieś tłuste sprawy zostają, no to trzeba już użyć płynu do naczyń, ale jak widać, miska jest czysta, nic tutaj nie przywiera, więc można powiedzieć, że bardzo dobre miski. Jeżeli chcecie zakupić ten mały, przydatny zestaw garnków, zapraszamy na nasz sklep militaryshop.pl, gdzie w kategorii outdoor wyposażenie kempingowe znajdziecie ten oto zestaw garnków. Do zobaczenia w kolejnym filmie.